I pomyśleć, że to, co tak faktycznie zabrało mi radochę całą z gry w Gothica trójkę, to to, że zdecydowałem się na broń dwuręczną. Po prostu nie mogę tego przeboleć. Nie mogę! Yeah. Dobra. Stąd wieży nie widać. Więc musiałbym spróbować jeszcze po drugiej stronie gór. Czeka mnie amatorski alpinizm. No dawaj, Beziek. Okej. Stopy, nie zawodźcie mnie teraz. O cholera. No, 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 już prawie, już prawie, już prawie, już prawie jest. Okej. Czeka mnie ten trudniejszy fragment. Czytaj nie spadnięcia. W sumie to jest taka półka skalna. To mogę na niej chyba... Tak, po nie mogę normalnie przejść. To znowu trzeba się wślizgnąć w górę. Dobrze. A, w sumie to nie muszę się jakoś tak specjalnie połować, ale chyba i tak trochę wysiłku nie zaszkodzi. Dobra, a jestem już prawie po drugiej stronie gór. Stąd zaraz gdzieś się powinien móc rozejrzeć dobrze. Zobaczmy. Typowo wieżowego kształtu nie stwierdzam. No to widzę chatę tego tam cieciucha, którego dwóch czeladników nie potrafiło zrobić cienia stwora, co jest dość smutne. A mapa mi się skończyła? Czy mi się tylko wydaje? Tak, tutaj kończy się mapa. Dobra, idę dalej. Widzę tam półkę. Spróbuję do niej dotrzeć.
No, w sumie bezproblemowo. Spróbuję wejść wyżej. Czy tu można stanąć? Nie. Cholera, no to czeka mnie dużo skakania. Oj, jest. Dobra. Jestem trochę wyżej. Ha. Jak dam radę wyjść tam na samą górę, to będę miał stamtąd dobry widok na też okoliczne tereny. Jak wieża Xardasa ma dość charakterystyczny kształt. Pytanie, czy będzie widoczna. O cholera, tutaj już chyba nie dam rady. Chociaż w sumie czemu nie spróbować? Jaki tak już tu jestem? O, o. O cholera. Czyli tu mówicie, że się nie da. No i tu też nie. Cholera. To mi trochę trudnia życie. Nie, brak konsystencji w bugach zaczyna psuć moją koncepcję tego świata. No jeszcze raz. Po prostu górę w tym momencie jestem. Okej. O. Jest taka niecka, mówicie. Dzień dobry. O, zapomniałem, że mam akrobatykę i nie mogę się zabić spadając z dużej wysokości. No, ale znalazłem wieżę Xardasa. A, rany. Lodowe golemy. No, w sumie dziwnym nie jest. Walka z tym cholerstwem jest upierdliwa jak diabli. Spróbuję przejść bokiem. Okej. Yep. Yep. Yep, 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 yep. Jest. O kurde. Jestem prawie na miejscu. Chyba zaskoczę tutaj sobie zapiszę grę. Póki jestem w jednym kawałku i nie zamarznięty.
Wow. Nie wiem, czy podążanie tym zboczem to rozsądny pomysł, ale jak już zacząłem, to muszę chociaż spróbować to doprowadzić do końca. O, jest, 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 już prawie. Już prawie. A. No. <laughs>
Jesteś nareszcie.
Xardas, przez cały czas mojej podróży mieszasz się do wojny. Czemu nie powiesz, o co chodzi?
No dobrze. Od dawna pracuję nad realizacją pewnego planu. Od czasu, gdy byliśmy uwięzieni za tamtą barierą. Gdy przemówił do mnie Beliar. Jakże wielkim sukcesem byłoby dla niego, gdybym stanął po jego stronie. Niegdyś najwspanialszy spośród magów ognia. Teraz sługa mrocznego Boga. Udałem, że przyjmuję jego ofertę. Zesłaną mi przez Beliara wiedzę wykorzystałem jednak przeciwko niemu. Przygotowałem wszystko dla ciebie. To jednak długa opowieść. Gdy już dowiesz się o wszystkim, zrozumiesz, czemu tak trudno było mi podjąć decyzję bez ciebie.
O czym ty mówisz?
Od wieków toczy się wojna bogów. Wkrótce jednak dobiegnie końca. Innos jest bardzo osłabiony, a Beliar potężniejszy niż kiedykolwiek wcześniej. Jednak nic nie jest jeszcze rozstrzygnięte.
Mówisz o wyborze między Innosem a Beliarem.
Wydaje mi się, że to jedyne możliwe opcje. A może istnieje jeszcze inna? Trzecia droga. Aby z niej skorzystać, musisz przynieść mi artefakty Adanosa.
Tak trudnosze?
Mam 5 artefaktów Adanosa.
Dysponujesz więc wielką mocą. Mocą, którą zarówno Zuben, jak i Rhobar chcieliby widzieć po swojej stronie. I jedno, i drugie jest możliwe. Dzięki tym artefaktom możesz się zdecydować na Innosa lub Beliara.
A co zamierzasz zrobić?
To my musimy uniemożliwić wygranie tej wojny Beliarowi czy Innosowi. Cóż by się bowiem stało, gdyby którykolwiek z nich zwyciężył?
Czekałby nas 1000 lat pod władzą jednego Boga. Doprowadziłoby to do kolejnej wojny. Przygotowałem plan, dzięki któremu skończę z tym szaleństwem raz na zawsze. To trzecia droga, którą ci proponuję. Decyzja nie należy jednak do mnie, a do ciebie.
Jaką rolę odgrywają w tym wszystkim artefakty?
Zabierz je do pieca na rudę w Nordmarze i zniszcz. Weź kamień mocy. Zawiera magiczną moc run. Jest jej tam dość, aby uruchomić piec na rudę i zniszczyć w nim artefakty.
Chcesz, abym zniszczył artefakty?
Tak, aby nie można już było nigdy wykorzystać ich mocy. Decyzja należy jednak do ciebie. Jeśli wybierzesz Beliara lub Innosa, wszystko, o co walczyłem, zostanie utracone. Przynajmniej na kolejny 1000 lat.
A co się stanie, gdy zniszczę artefakty?
Wtedy wkroczymy na ścieżkę, której krańca nie znamy. To jednak nie będzie jeszcze koniec. Powiem ci wszystko, gdy już zniszczysz artefakty.
I to jest zdecydowanie ścieżka, którą wybieram. Bo nie lubię ani jednego, ani drugiego bydlaka. W sensie mówię o bóstwach. Każdy uważa się za, że tak powiem, zbyt potężnego i...
Ale nadszedł kres potężnych istot, albowiem taka była wola Adanosa. I Adanos zesłał powódź, a ta zmyła istoty z powierzchni ziemi.
Okej, gdzieś tutaj powinna być runa teleportacyjna. I nie chce mi się po raz kolejny drałować po zboczu. O! To mi się przyda.
Tu jest napisane coś o alchemii.
No dobra, to teraz lecimy do klanu Młota. O. A skoro wyeliminowałem orków, to droga do pieca na rudę powinna być dość krótka. Czy ja mam jakiś ciuch, który mogę założyć, kiedy rozwalę ten cały sprzęt? Nie. Trudno.
Nie ma tu nic więcej.
Więc dlatego się tylko na nią gapi.
Przydałoby się dać morom nauczkę.
Powinien był wiedzieć. Robi się coraz gorzej. Wszystko jest możliwe.
Tylko przestań się wybijać.
Cóż, no to mamy problem. Wiem, człowieku, wiem. Dobrze ci radzę. Z tego będzie jeszcze więcej. Zajmij się swoimi sprawami.
Lepiej się nie wtrącaj.
Żartujesz sobie?
Nikt się nie kapnął.
To lepiej nie zwalaj tego na innych.
Nice. Dobra.
Gdyby to było takie łatwe.
Wracamy do Xardasa.
Nie mieli dość problemów.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Artefakty zostały zniszczone.
Stało się. Zadecydowałeś.
Jaka jest dalsza część twojego planu?
Usuniemy z tego świata pozostałości boskiej mocy. Nawet ja nie mogę stwierdzić, dokąd to nas doprowadzi. Jedno jest pewne. Nie ma już odwrotu.
A co z twoją mocą?
Również we mnie jest cząstka boskiej potęgi. I również ją należy wygnać z tego świata.
Jak niby mamy to zrobić?
Gdy nadejdzie właściwy czas, opuścimy ten świat i udamy się do nieznanych krain.
My?
Zgadza się. Jeśli chcemy zakończyć to, co zaczęliśmy, musimy to zrobić wspólnie. Opuścimy ten świat i nigdy nie będzie już żadnych wojen bogów.
Co jeszcze trzeba zrobić?
Król Rhobar i Zuben to wybrańcy Innosa i Beliara.
Więc noszę w sobie cząstkę boskiej potęgi.
To posłuszne sługi, niemal marionetki w wojnie, której nie pojmują.
Z pewnością dobrowolnie nie wyrzeknę się swej mocy.
Pewnie nie. Jeśli jednak chcemy wyzwolić świat, to właśnie na to muszą się zdecydować. Pomów z nimi, jeśli w ogóle zechcą cię wysłuchać. Zadbaj, aby ich moc zniknęła z tego świata.
Zobaczę, co da się zrobić.
Okej. Czyli tak. Teraz muszę zdobyć jakiś pancerz.
Jak wygląda moje uznanie u różnych frakcji? Gońcy leśni, koczownicy. Cholera, przydałaby mi się ta nordmarskie uznanie mi się przydało, albo buntowników jeszcze odrobinę. Dobra, no to będę musiał teraz znaleźć jakiś pancerz. To może trochę potrwać. Jedna metoda na zdobycie go w miarę łatwy sposób to sprawienie, by Steinar mi go wykuł. Czy teraz znajdę Steinara?
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Czy to nie jest ten gościu, który sobie gdzieś polas w cholerę? Może nie.
Tylko przestań się obijać.
Tylko przestań się obijać.
Jasne, czemu nie?
Oto twoja ruda.
Dobra, a oto twój pancerz. Mam nadzieję, że będzie pasować. Na szczęście nie jesteś zbyt duży.
Haha.
Wiem, człowieku, wiem.
No jest to jakiś pancerz.
Żartujesz sobie.
Jakiś to jest trochę dużo powiedziane, powiedziałbym. No ale ochronę przed uderzeniami ma taką samą jak toga, więc spoko. Na szczęście też mam mój kretyński ten hełm. Ale nie będę przy tym chodził cały czas, chyba muszę pójść zdobyć ten hełm pierwszego paladyna. Nic się z tym nie zrobi. O, nie, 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 pokaż mi swoje towary.
Gorzej już być nie może.
Tego jeszcze nie mogę.
Zapomnij. Dostaniesz go, jeśli sobie na to zasłużysz.
Okej, chwila, chwila, chwila.
Będzie jeszcze więcej. Pomyślę o tym. Lepiej zważaj na słowa.
Pomyślę o tym.
Dobra, zobaczymy, czy to już wszyscy wytapiacze.
Powinien był wiedzieć.
Już mówiąc szczerze, to nie pamiętam, kogo jeszcze miałem tutaj znaleźć.
Dobrze ci radzę.
Może znajdę trochę repu w klanie Młota i będę mógł kupić potężniejszy pancerz.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Wątpię.
Chwilowo pobiegam w lekkim.
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
No i oczywiście tego hełmu nie zdzierżę ani momentu dłużej niż jest to konieczne, więc pójdę jednak wytłuc ewentualnie wszystkich orków Geldern i zdobyć tamtejszy hełm paladyński. Tak, to jest ładna ruda.
W ogóle nie powinno nas tu być. Zawsze powtarzam, że trzeba być stanowczym.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Ingwar klocu. A, nie?
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Cholera. Czy on tam gdzieś jest gdzieś na tym cholernym pustkowiu? Ile jest jeszcze czas tych wytapiaczy?
Lepiej się nie wtrącaj. Tylko tego nam trzeba. Żartujesz sobie?
Ale nadal mi się to nie podoba.
Pewnego dnia to wszystko się skończy. Ciebie to nie obchodzi.
Cóż, no to mamy problem.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy. Pomyślę o tym.
Kalan z klanu ognia.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Larson z klanu wilka jeszcze. A, Larson już ten.
Nic wielkiego ciebie to nie obchodzi.
Czy jeszcze ten cieć z klanu ognia? No dobra.
Wątpię, czy masz rację.
Klan ognia, klan ognia, klan ognia. Ty, ja nie byłem przecież w klanie ognia.
Chcę tego słyszeć.
Czy no widziałem tylko z odległości ten... Ich osadę, ale nie byłem tam w środku. No to sporo tłumaczy. Czyli to jeszcze nie koniec.